Siema, witajcie w ten kolejny odcinek na moim kanale. Znaczy, siema, witajcie w kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj zagram sobie Fall Guys, ale to jest Stumble Guys. Taka podróba Fall Guys. Jeżeli materiał wam spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, także co. Subskrybujcie, naprawdę warto i obserwujcie mnie na Discordzie i Instagramie, bo warto mnie obserwować. Wiesz, tutaj coś mamy, jakieś takie free nowy skin, ale nie chcę. Zaczynamy play. To jest coś podobne do Fall Guys. Kurde, to jest coś śniegowego, patrzcie. Dobra, lecimy. Lecicie. Woo! Ale fajne! Ty, wow, Jezu, to się po lodzie ślizga, wow. Wow, jak déjà vu normalnie. Déjà vu. <laughs> Patrzcie, jedziemy, pa. Wow, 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 wow. Wow, tu kule wylatują. Musimy uważać. Wow, wow, nie, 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 spadłem. No kurde. Nie, skacz! Kurde, no. Tego się nie da przejść. Może jakoś to tak o. Jest, jest, dobra. Woo! Nie, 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 no kurde. Iu, oła. Iu, iu. Nie, no kurde! No kuźwa! Weź zjedź normalnie, frajerze. No kurde! No kurde! No wiedź tu, bo ci zwyskija w łeb. Kurde! Kurde! Ta mapa była bardzo trudna. Teraz to, kurde. Nie wiadomo, co to może być. Ja wyjdę stąd, nie?
Z kim by się dzisiaj zmierzyć?
Oczywiście reklama.
Jestem Jędrek, a oto Mark Masters. To mega prosta
Fajnie. Weźmiemy sobie tego nowego skina.
5 muszę mieć.
Z kim by się dzisiaj zmierzyć? Hej!
Oczywiście nie wiem, o co chodzi, ale wolę gram w Stumble Guys tego. W Stumble Guysa to nie rozumiem, o co w tej grze chodzi. Zawsze jak oglądam, ja zawsze jak gram w Stumble Guys, to muszę zawsze zginąć. Dobra. Mamy jeden. Patrzcie, ile tych skinów jest. Także lecimy. Zobaczymy, jaka mapa będzie. Ściszyłem sobie to. Dobra, jaka mapa, jaka mapa? No nie, tylko nie ta. Tilefall. Kurde. Tu musimy to robić bardzo ostrożnie, nie? W którą stroną idziemy? O, tą, dobra. Tą. Kurde, spadam! Teraz musimy iść. Czyli tutaj, o patrz, patrz, patrz. Nie! Nie! Proszę szybko. Kurde! Ja wychodzę stąd, nie? Ja stąd wychodzę. O, Standoff 2. Kurde, ta gra mnie w ogóle troluje, ta gra mnie troluje. Co za gra? Standoff 2, czekajcie, sobie też to zainstaluję. Jeżeli chcecie, żebym Standoff 2 nagrywał, to napiszcie mi to w komentarzu. Ja będę czytał. Czy mam Standoff 2 nagrywać, czy nie nagrywać? Dobra, czekajcie, włączę kamerę. Czekajcie. O, dzień dobry. Zapomniałem oczywiście o kamerce. Dobra, musimy biec. Czyli tu sobie pobiegniemy. Ła, kuźwa, ła, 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 ła. Kurde, musimy tu uważać, bo trochę palcem zasłaniał. Dobra, dawaj Filip, dawaj, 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 dawaj Filip. Nie oglądaj się za siebie, tylko biegnij.
Łano, biegnij, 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 biegnij. Biegnij, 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 Filip, biegnij, biegnij w ostatniej chwili. Kurde, nie tutaj, bo one zaraz. Jaj, kokaina. Będę, tak, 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 tak. Jest! <laughs> Jest! No i dobra. Round over. I super. Ciekawa jaka kolejna mapa. Nie dajcie, że piłka nożna. Jestem bardzo słaby w piłkę nożną. Kurde, musimy tutaj. Nie, oni mają jeden, kurde. Strzelamy, dawaj, dawaj, dawaj. Czy pójdę tutaj, pójdę tutaj. Dawaj, dawaj, dawaj! Tak, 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 tak. Nie, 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 nie! Kurde, nie! Głupia gra. Nie! No nie! Kurde, no nie! Nie, ja się nie dam, nie! Nie, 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 no kurde! Jasna dupa, bo zaraz. Nie no, oni są dobrzy. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie ma. Dajcie się. Nie, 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 nie ma, nie ma, nie ma. Nie, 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 wypadł mi z tą piłką. Nie, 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 kurde. Ja pierniczę, no nie jestem taki dobry w tą grę. Ja pierniczę, nienawidzę tej piłki nożnej. Jeb, nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. 34-4. Nie, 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 nie. Kurw, spadłem. Kurw, mać. No, dawaj. Strzelaj im, strzelaj im, strzelaj im. Nie, nie, dobrze, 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 dobrze. Nie, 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 nie. Będzie remis. Nie, nie, nie. Będzie szybko, szybko, dawaj, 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 niech ktoś tam pójdzie, no. Niech ktoś tam pójdzie, no ja mnie trafi w łeb. Nie, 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 nie. Biegnij, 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 szybko, szybko. Dobrze jest. Dobra, dobra. Nie, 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 nie. Nie mogę mu pozwolić, nie mogę mu pozwolić. Nie mogę im pozwolić, nie. Jest! <laughs> Okej. Myślałem, że się nie uda, ale się udało. Myślałem, że się nie uda, ale się...
Czym ty taki słodzisz?
Myślałem, że się nie uda, ale się udało.
Pomóż mi! Co się dzieje?
<coughs>
Jak ty nie lubisz, to jest moja wina.
Teraz lasery, o Boże. Laser Tracer. Dobra, musimy uciekać przed laserami. Dobra. Pierwszy laser pokonany. Kurde, teraz taki. Nie, nie, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże. O nie, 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 biegnij, biegnij, biegnij. Co się do jasnej Anielki? Ja wychodzę z tej mapy, nie?
Co ty tam wyprawiasz, facet?
Run boys, run boys. To jest Fall Guys! Czy weźmę sobie ten kostium? Ah! Co to ma być? Czekajcie. Ja wam pokażę!
Miniu!
Emotes. Och. Kurde. Dajcie mi stąd wyjść, bo gówno.
Pierdolę.
Kurde, za kokaina. Oh. Teraz sprawdzimy, o co dalej tu chodzi. No nie, znowu te gówno.
To śmierdzi, kurwa.
Ja pierniczę, Stumble Guys, dobra. Ostatnie, no nie wiem.
Filip, co to u ciebie na biurku tak śmierdzi, kurwa?
Nie wiem, no. Kurde. O kurde, kurde. Nie, musimy iść po kolegach. Jezu, tam prawie spadłem. Kurde, gdzie teraz? Teraz tu. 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 Boże, kolega spadł. Tu. Kurde, no ludzie się nie słuchają, Boże. Się boję, że tutaj coś... Nie, Boże! Zwariowaliście? A nie, nie, dobra, nie. Kurde, głupia kokaina, no. <gasps> Jest! Dobra! Lecimy! Jest! Tak!
Ty sam jesteś czy co?
Jest! Fajnie! Każdy wygrał rundę. W Stumble Guys. Blufages czy któryś tam? Kurde, teraz ciekawe jaka będzie. Jeszcze tylko ostatnia mapka na tej... Ostatnia mapa na tej rundzie i już kończę. No nie, znowu te lasery, będą lasery znowu. Ale jeszcze ostatnią mapkę sobie zagramy. Jeszcze tą i ostatnią. Kurde, żebym nie spadł. Szkoda, że nie da się. Dobra. Tak mówię, będę miał rage'a. Nienawidzę rage'a! Kurde. Costume. Nie chcę, no. Nagrywam. Czekaj. Czekaj, zaraz się rozbiorę, tylko nagrywam. O, shit! To jest jakaś ciekawa mapka. Nie wiem, jak się nam uda, dobra, ale będzie problem. Próbujemy. Jump i jump i jump. Ała, jak kurwa, ale mnie wywaliło w łeb. Wow, shit, shit. O, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo serdecznie. Ła! O, dziękuję bardzo. Nie musieliście.
Idźcie, sami wyzdrowicie.
Frajery, nie musieliście od razu. Nie!
No ale dużo do szkoły nie znowu?
Ej, łatwiutka ta mapa. Łatwa mapa. Łatwiutko, ej. Łatwo, ej. Ty, ale fajnie, łatwiutko. Łatwo to zrobiłem, jeszcze tutaj. <laughs> Jak ich wywaliło, ty. Bazara będzie 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 i przegrywają. No patrz. Ja tam jestem w czapce. No patrz, co za głupi marynarz, on nie umie to przejść. Dawaj, skacz. Nie. I no i 16 i patrz. I game over. Może... Nie, oni nie przejdą to. No i game over. Run over.
I ten marynarz jeszcze odpadnie. Wszyscy odpadli. Dobra, nie wiem czy... Dobra, ostatnia mapa i kończymy.
No tak, no to tak.
O! Dobra, ostatnia mapka i kończę. Dobra, nie wiem, czy to w ogóle dam radę. Ale nie wiem, o co chodzi. Ła! Ła, no po frajerze, no. Ło, jak mnie wywaliło, Jezus Maria. Pokaż kotku, co masz w środku. What the fuck? Pokaż kotku, co masz w środku. Skowronku. <laughs> No kurde! No podszedłeś mi, frajerze. O, dziękuję, no ała, no. Ała, no kurde, no. Janusz. Tylko 8 osób ma tu być? 2. Dobra, muszę, może zdążę, może zdążę. Patrz, może zdążę. Zdążę to. Patrz, szybko, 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 szybko. Kurde! Nie, słuchajcie, ta mapka była, ta mapa była za trudna na mnie. Kurde. O, Forza Horizon 4. <laughs> Dobra. Dobra, dziękuję bardzo za oglądanie, jeżeli materiał wam spodobał, wstawcie łapkę w górę, subskrypcję na tego chłopczyka, bo on jest fajny, patrzcie. Do widzenia, cześć i pa pa.